Cześć, witam wszystkich serdecznie w drugim dniu szkolnym. Wakacje się skończyły. No dzieci nie bardzo chcą wracać do tych szkół, wcale im się nie dziwię. Bo cóż tu mamy? Cóż tu mamy w takich instytucjach jak szkoły, które powinny zajmować się niczym innym jak edukacją, nauką naszej młodzieży, abyśmy z tej młodzieży mieli jak najlepszą elitę, jak najlepszą przyszłość po prostu naszego narodu. A to już od pierwszego dnia w szkołach podstawowych, co dzisiaj ujrzałem również, jest ogólnie reklamowane i zachęcane z tego, co tutaj za chwilkę Wam puszczę, jakaś niespełna rozumu kobieta podająca się za jakąś tam minister zachęca i ogólnie jest cała kampania, będzie przeprowadzana, rozmowy z dyrektorami, dyrekcją szkół podstawowych i zapewne nie tylko, bo wszędzie przecież każdego można zaszczepić, nawet chłopaka, chłopca, który nie ma macicy, ale rak szyjki macicy może u niego również wystąpić. Także nie dajcie się, Polacy, ogłupić po raz kolejny, tym bardziej jeżeli chodzi o nasze dzieci, bo to, co odpierniczają, nie chcę przeklinać, ale to, co planują na dzień dobry dzieciom w szkole, to nie jest żadna nauka, to nie jest żadna edukacja, tylko to jest chęć wyszczepienia naszych dzieci dziadostwem głównym, za przeproszeniem, które powoduje również i bezpłodność. Także bardzo zachęcam. Tutaj podsunę Wam pomysł pewien. Oczywiście link podłączę jako komentarz i jako tam, no, przypięty będzie pod filmikiem. Filmik z Red Pill Newsa i Rafała Kędzierskiego, który super pomysłem, genialnym pomysłem zachęca wszystkich do tego, aby wchodzić na stronę. Ja również udostępnię pod filmikiem stronę, w której możemy sobie, jak widzicie, poczytać wszelakie informacje o tym, coś jest tutaj, co tutaj się odpiernicza.
Jak widzicie, pod spodem są tutaj oczywiście plakaty do pobrania. No i Polacy, tutaj jest rola teraz nasza w tym, aby te plakaty porozwieszać wszędzie, gdzie się da i zrobić kontrreklamę temu dziadostwu, które jest chcą serwować naszym dzieciom. Nie dajmy się ogłupić, róbmy zdrową propagandę, rozwieszając takie plakaty, jakie przed chwilką Wam zaprezentowałem. No i cóż, w nas siła. Tu wszystko chodzi o naszą świadomość, ludzką świadomość, czy nasze dzieci zostaną okaleczone po raz nie wiem który, bo no niektóre dzieci naprawdę, żal mi naprawdę i dzieci, i głupoty rodziców. No ale cóż, zresztą sami zobaczcie, co tutaj ta nie wiem jak ją nazwać, ale no ta kobieta, no powiedzmy, która podaje się za jakąś tam panią minister, pięknie zachęca do przyjmowania kolejnych dawek eliksirów.
Mamy coś nieprawdopodobnego. Mamy szczepienia przeciwko wirusowi HPV. Za tydzień we wtorek mamy webinar dla wszystkich dyrektorów szkół podstawowych w całej Polsce, na którym będziemy zachęcać dyrektorów do tego, żeby umożliwili szczepienia dzieci od 9 do 13 roku życia w szkole. Co więcej, znieśliśmy przeróżne biurokratyczne konieczności raportowania, żeby to było łatwe i proste. My pokrywamy to, płacimy i dzieciaki są zaszczepione.
Czy słyszeliście tutaj, co ona powiedziała, że znieśli wszelkie biurokratyczne papierologię, tak krótko mówiąc, aby nie rejestrować w ogóle tego. Kto później komuś coś udowodni? Co się stanie z tym dzieckiem? Zapamiętajcie tą twarz, tą panią tutaj taką, o, Campus Polska, tak, pięknie, no. Pięknie się pani nam tutaj lansuje, ale głupotą pani ludzi nie przekona. Ludzie już mają dosyć samego słowa szczepionka. No ale na pewno są też i tacy, którzy jeszcze będą chcieli posłać swoje dzieci na kolejną szprycę. Także jeszcze raz może tutaj to, co pani, żeby pani nam tutaj powiedziała.
Konieczności raportowania,
Konieczności raportowania. Oczywiście, że nie trzeba. Kto tam potem komu coś udowodni, tak? Widzicie to panią? Oto na ulicy powinna być opluta przez każdego, kto jest świadomy tego, co ona wygaduje. Przynajmniej opluta.
żeby to było łatwe i proste. My pokrywamy to, płacimy i dzieciaki są zaszczepione.
Tak.
Czy wiecie, że młodzi lekarze przyjeżdżają
My, to znaczy pani z własnych kieszeni, czy z kieszeni koncernów farmaceutycznych?
do Polski, żeby zobaczyć raka szyjki macicy? Młodzi lekarze z innych państw, bo nigdzie już nie ma raka szyjki macicy, jest tylko w Polsce.
Kolejne kłamstwo, które obnaża szybko Rafał Kędzierski na swoim kanale. To jest wszystko nawijanie ludziom makaronu na uszy, mające na celu ogłupić, zmienić punkt widzenia ludzi, którzy nie mają tego punktu zdrowego widzenia, nie mają wiedzy. I wychodzi takie babsko i ludziom, za przeproszeniem, pieprzy głupoty. Nie będę wam tego puszczał dalej, co ona tutaj mówi, ale zachęcam do dalszego oglądnięcia tego filmiku, w którym oczywiście będzie podlinkowane pod moim filmikiem. Tutaj oczywiście Rafał w swoich rejonach rozwiesza plakaty.
Uważam, że jest to najbardziej strategiczny
Plakaty, które widnieją na stronie, którą przed chwilką Wam pokazywałem. Będzie również podpięty link.
punkt stwierdzająca, że cytat szczepionka
Także róbcie to samo w swoich rejonach. Róbmy zdrową kontrpropagandę i uświadamiajmy nauczycieli, dyrektorów i wszystkich po kolei, którzy mają się czasami za Bóg wie kogo, a nie mają zwykłej wiedzy, tylko powtarzają to, co im jakaś tam biurwa powtórzy.
Także Polacy, nie dajmy się. Tutaj, jak widzicie, jest opisane wszystko na tej stronie Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Także widzicie tutaj w rogu, co tutaj niezależni lekarze nam przekazują. I cóż, tak to właśnie jest, że to my musimy się teraz za to brać i uświadamiać. Pozdrawiam na tą chwilę. Do usłyszenia. Cześć.